Wystawa Instalatorzy jest jedną z wystaw zorganizowanych w ramach dziesięciolecia Fundacji Art Stations. Impulsem dla niej były początki kolekcji Grażyny Kulczyk, które skoncentrowane są wokół sztuki lokalnej, sztuki z Poznania. Celem wystawy Instalatorzy jest zmiana sposobu postrzegania poznańskiej instalacji. Impulsem dla niej było pojęcie Poznańska Szkoła Instalacji, które sugerowało, że w Poznaniu istnieje pewna grupa artystów o wspólnych celach, tworząca w tym samym medium, których prace upodabniają się do siebie. Z tym pojęciem nie zgodziłem się i zaproponowałem inną optykę postrzegania tego problemu. Przeniosłem akcent na tytułowych instalatorów, czyli na twórcze indywidualności, starając się udowodnić, że każdy z artystów działających w medium instalacji w Poznaniu reprezentuje własną, autonomiczną wizję sztuki. Kuratorska koncepcja wystawy została zorganizowana wokół modelowego ujęcia poznańskiej instalacji, dzielącego jej historię na trzy okresy, stosownie do generacji. Na poziomie zerowym zostali zaprezentowani artyści, których debiuty artystyczne przypadły na lata 60. i 70. Na piętrze pierwszym artyści, których pierwsze prace były prezentowane w latach 80. i 90. Natomiast na piętrze drugim znaleźli się artyści, którzy prezentowali swoje pierwsze prace po roku 2000. Poziom zero wystawy określiłem roboczo mianem protoinstalacji. Prezentujemy tutaj bowiem pracę artystów, którzy zmagali się z problemami przestrzeni w sztuce jeszcze w okresie, gdy samo pojęcie instalacji nie weszło na trwałe do słownika sztuki. Prace te zdradzają ślady formacji artystycznych, które przyczyniły się bezpośrednio do ukształtowania tego terminu. Widzimy tutaj ślady takich tendencji w sztuce jak konceptualizm, konstruktywizm, nurty analityczne, minimalizm.
Pierwsze piętro zostało przez nas określone mianem piętra poetyckiego. Znalazły się na nich prace artystów debiutujących w latach 80. i 90. Odróżniają się one wyraźnie od tego, co zostało zaprezentowane na parterze. Prace te wykorzystują metaforykę obiektów życia codziennego i budują komunikaty o charakterze bardziej indywidualnym, baśniowym, nieco surrealistycznym. Na drugim piętrze znalazły się prace Kasi Krakowiak, Moniki Sosnowskiej, Macieja Kuraka i Wojtka Bąkowskiego. Cechą łączącą te prace jest próba wykazania niespójności porządków poznawczych, sensualnych i percepcyjnych. Praca Kasi Krakowiak dla przykładu jest to waga ważąca wszystkich wchodzących i wychodzących na wystawę, a więc dostarcza nam wiedzy nieoperatywnej. Praca Wojtka Bąkowskiego, w której atakują nas przeciwstawne impulsy, zarówno wizualne, jak i audialne, wprawia widza w zakłopotanie i sprawia, że jego zmysły przestają funkcjonować w należyty sposób. Do przesunięcia początków instalacji o poznańskim rodowodzie aż do lat 60. Zainspirowała mnie lektura słownika sztuki XX wieku wydanego we Francji w roku 1992, który sugeruje, że w Polsce wykształciły się niezależne podstawy dla ukształtowania się tego medium, a artystami tworzącymi te źródła instalacji byli m.in. Jan Berdyszak i Jarosław Kozłowski.